Hej, widzę, z tej strony Foxi laFox Polska i ogólnie koniec sezonu. Staram się, da. Trzy postacie siedzę jak to rośnie szybko. To też na, na ilu postaciach, nie? Dwa tysiące dobijam. Tysiące. Za tysiące sto dziewięćdziesiąt, tak będzie odbijanko. To like, please. <laughs> Nie. Nie no. A w ogóle skończyłem karnet. Były boksa, bo... O! O! To przetestujemy. I skinek Darafsa. No a. W ogóle mogę mieć boksa? Łe. Zagrajmy sobie Bibi na tym, tylko jesteśmy daleko i... Te, czy ja dobrze widziałam monetki? Brawl. A, bo dla dziewczyn. Przy okazji Dnia Kobiet. Oczywiście. Dobra. Hmm. Bez sensu się otwierać, ale... A właściwie według y, miał być poziom mocy. Ja tam piszę na tej grupie i co jest. Kogo bym chciała mieć na Star Powerze? Bo te postacie, tylko ta czwórka, nie? I już inne będę ich mógł na Star Powerze. Ile mam? Tak. Ulepszy bardzo fajnie by było mieć Bibi. Więc Bibi będę ulepszać. To sobie zagrajmy na tym gem krabie. Zobaczmy ten, ten, nie? Teraz mam za takie... Mortis, co on robi? Dobra. Nie. Wygrał. Się jaką... Bum. O nie. Bym, bym, bym. Bym. Nie. Walnij. Czemu nie walnął? Okej.
Jest coś niespodziewanego. Um, dosłownie niespodziewanego. Nie będę mówić jak bardzo. A, da, nie będę komentować. Bym! Nie! Nie, bij, nie wolno. Bum, bum, bum. Nie, i nie, i... I koniec zmarnowałem. X D. Bym, bym. Nie ma mnie. Nie ma. Nie. Ehm. A, nagrywamy, no nie zauważyłem. Nawet nie, nie zauważyłem, że w ogóle gramy z Frankiem. O, wygrałem chyba. A ja miałem misję chyba zadaj obrażenia. Wow. Random. Hej. Misja na... Hmm. Dajcie chwilkę. Cio. Chwila. Hmm. Widzowie. Nagrywam. Muszę zrobić jedną misję i będę mieć Big Boxa. Mam misję na... Na Bibi.
Ja mam misję, wybieram misję.
Da, na, ja muszę teraz odbijać pucharki. Wiesz, ile ja dostałem w ogóle Star Pointsów? dwa tysiące sto.
A ty nagrywasz?
No, nagrałem to. A właściwie otworzę sobie tego Big Boxa, nie? O, rzecz. Ym, dekadę do pułkownika Rafsa i dostałem tylko punkt do Marcy i gadget. Mm,
W sklepie w ogóle ten Star Power
Ej, ta mapka jest bardzo fajna. On ma taką, więc by się przydała jakaś...
Są skrzynki czasami teraz.
Wiem, kupiłem właśnie Big Boxa. Bym mógł kupić nawet... Wziąć taką Jessie. Proszę. Dobra. Chciałem misję zadaj obrażenia, jakby co. W ogóle mam wolnych dwadzieścia jeden gemów, bo sto siedemdziesiąt jest na karnet. sto siedemdziesiąt już mam gotowy. A i w ogóle będzie nowa postać, bo był Brawl Talk. I będzie za dziesięć ka widzowie. Ciekawe, czy oglądaliście. Ja na sto procent będę miał, bo już mam dwa razy...
Też będę miał.
Ja mam dwa razy więcej niż potrzeba. Rewdo mówi, że nie może gadać. A da, będziemy w trójkę grać. Nita. Bum, bum, bum. Już myślałem, że zabiję tą Jessie. Okay. Bum.
Dawaj, lecisz, lecisz, lecisz.
Wait, wait, co jest? Co to było? Bym. Bym. Niech to. Musisz otruć Mortisa, by było widać go w krzakach. Zamrożenie. Super.
Trickshota zrobił, nie?
Tak.
Za
Bym, bym, bym. Zmarnował ulta dobrze. Uhuhu. Masz Rewdo i strzelaj. Rewdo. Nie wierzę. Nie. Jak byłem blisko. Nie, byłem blisko bardzo. Mam bańkę. O. Pomyślmy, jakby ją korzystać. Bym. A, tam była wieżyczka. Nie no, super, trafiłem ultem w wieżyczkę. Skoczyć Edgarem na wieżyczkę to, to w ogóle bardzo zła rzecz. Bym.
Bym. Pewnie Revdo. Ciekawe, jak on myśli nad grą, nie? Bym. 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 No nie. Ja może chociaż misję zrobiłem. Nie no, brak, musiało zabraknąć czterech tysięcy obrażeń. Ja minus sześć mam.
Dobra.
Ej, otwieram emotki. Bo mam, pa-, bo mam te emotki. Mogę otworzyć, nie? Z konta karnetu. Ciekawe, co dropnie, nie widzowie? Jak myślisz?
Czuję, że najgorzej to
O! Jest um, fajna emotka do Szelki, do Mortisa i do Kruka.
do kruka.
Ja już mam dwie emotki do Kruka pokazać? Taką. Zobacz. I teraz dropnę tą. Ja gram E, potem to otwieram Big Boxa i w ogóle ja już nie mogę trafiać szóstek chyba z Megaboxa. Dlatego, że ja do tylko czterech postaci dostawać będę punkty.
Ja w ogóle to mam
Ja ci proponuję, bo, nie, bo mam wszystkie postacie na blisko. Wszystkie nasze postacie.
Ale to mam, mam super gadżet.
Weź może drugi, bo będziemy wchodzić do krzaków, jak i przeciwnicy pewnie. A to robi, że spowalniasz ich, a to się bardzo przydaje na zadymę. Bo slowness, jak ktoś trzyma piłkę, nie? Oni też mają team na blisko. O, dobrze się składa, nie? Bym.
Dawaj.
Red do ult.
Wyjść
Bym. PogChamp.
To jest to, co? Ale
A ja zmarnowałem gadżet. I strzelałem nam gola.
no nie.
Dobra. Skupiamy się.
Dobra, co?
Ta, patrz. Bo oni mają postacie na podjazdy takie. Da, używam gadżetu, bo już nie będę mógł pewnie go użyć. Da, idź po piłę. Ja będę tutaj pilnował. Bym. Podaj. Rewdo, rewdo.
Ej, to
Bym.
dobra, to jest.
Ulta zmarnowałeś, co prawda, ale okej.
No bo, ale musiałem, bo inaczej
Bo się bałeś. Się złapią. Mm, bom. Bym. Obiję Mortisa. Zabiję Mortisa ultem. O! Jest. Winek. A w ogóle mam Big Boxa i odbiję pucharki na Bibi. Da punkty do Byrona. Otwieram mega box. Jest odcinek trwa piętnaście minut.
Już?
Nie. Trójka! Trójka!
Czekaj, sprawdzam. Nic.
Mam trójkę. Trójkę.
Nic.
Monety, punkty do Mortisa, punkty do Byrona i Max.
Słabo na to.
Nie, bo już miałem Max. Bo mam Max. Brakuje mi tylko pana P, Spike Ember.
Co, kto ma lepszą rangę? Ja czy on?
Ma dwudziestą czwartą rangę, więc chyba on.
Ale ja mam ten. Z wszystkich
No już wymaksowałam. Już powoli maksuję konto, tylko postaci będzie mi brakować, nie? To jest już. A właściwie róbmy naj, najwięcej pucharków. O. I odbijmy po, najpierw pucharki postaci o nazwie.
Ej, ile ci zostało?
Nie takie rzeczy na odcinku. Chyba nie będziemy, chyba nie będziemy o tym gadać.
To
Dobra, niech będzie Jessie.
weź mi
Ja ostatnio odcinek w ogóle nie montowałem, bo nie miałem czasu.
O, gramy ze zwycięzcą, tak?
Fajnie. Ale ja będę trafiać tego Leona i Gej będzie też dostawać.
No i ja będę.
Wiedziałam, że strzelę.
Wieżyczka! Bum, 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 bum.
Kurde. Kurde. Co jest? Został na
Wyłączył mi się laptop przez chwilę. Ta dobra. A dobrze, że spowolniłeś nawet. Tylko szkoda, że Leon nie był wtedy. O, jaki knockout! Nad Gejlika trafił. No i strzelaj. Lol. No i odbiłem pucharki na Jessie.
Za niedługo mam osiemdziesiąt jeden milion.
Kolejna postać, której mogę odbić. Nita, Bull, Brock, Dynamike, Emz, Barley, Rosa, Darryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Bea, Nani, Tara, Jean, Kiełek, Kruk, Leo czy Gale.
Nie wiem.
Wezmę kiełka.
Ale, ale trochę nie blokuj, okej?
Będę blokować naszą bramkę.
No okej, to to możesz, ale ich nie blokuj.
Zablokuję, żeby nie wyszli i ich zabiję. Pamiętaj, że ja mam gadżet na kieł. Na sproucie. Wiesz, że sprout z angielskiego to jest kiełkować? Więc będę cię kiełkować.
Ja bym kwiatek taki.
Pip, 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 pip. Nie wiem. Już się schowam.
Okej, kwiatek czasem poszedłem.
Tata kult. Ult.
Kwiatek.
Bem, bem, bem. O, zabili. A ta, a Franek nie wie co robić.
No strzelaj! Nie, nie żyję.
Zabieram ulta. A. Postawiłem na sobie ulta i on zniknął.
Bardzo dobry
Nie.
Kończy się piosenka jest.
siedemnaście minut zostało.
Wiem.
Hm. Nie, bo ja nie mam reklam. Na reklamach się zarabia i chyba dopiero...
A no tak, bo ty nie masz zarabiania.
Nie, można chyba mieć reklamę dopiero trzeba zrobić, a trzeba mieć chyba tysiąc subów?
Dobra, idę kwiatek.
Dobra, robię postać.
Ale zawsze tower się przyda. Leon.
No,
Ja to wybijam.
bo
Spowolnij. Masz drugi, masz drugi gadżet.
nie mam.
On by, abyś mógł spowolnić. Jest.
No, to już nie moja wina, bo ja nie mam.
Bo na zadymę. A, dobra, zero. Nie masz tego, dobra.
To jest, wiesz, no tak zawalowego. Dobra, idę strzelać do
Pamiętaj, że masz ulta.
No nie! Prawie! No nie! Ale to było mocne. Co ty zrobiłeś?
<laughs> Leona strollowałem.
Trolowałeś to y, odcinek, to była tytuł odcinka, trollowałem.
Troluję legendy.
Dawaj, wymyśl jakąś śmieszną, ten, jakiś
Nazwa będzie koniec sezonu i, kon jak, i koniec karnetu. Pewnie.
Nie ty gadasz,
A mi chodzi, że skończyłem karnet. E, kończy się za około trzydzieści dni.
Demon,
Ale... Fox Byczek chce z nami grać. Dobra, na pa widzowie. Widzimy się w następnym odcinku, nie? Pa.